Stary, zobacz sobie Samsara Echoes of Yi, to jest takie chińskie Sekiro mocno um, inspirowane. Dobry kontencik będziesz miał, bo beki sporo. Oho! Co my tu mamy? Chińskie Sekiro, ta? Ten mrok to od razu mi tak daje vibe Phantom Blade Zero nadchodzącego, powiem szczerze.
天地之初，制定有 天地规则，叶落则 日月轮转，更改，
Ja wam przetłumaczę. Giga mroczna sprawa, Nito użył swojej mocy z rozkładu, Gwyn rzucał piorunami. A ten cinematic wygląda całkiem, całkiem, powiem szczerze.
由明转阴，
dziewięćdziesiąt procent budżetu na niego poszło. <laughs> To zobaczymy zaraz.
若入枪之年月，
No nie, no to wygląda bardzo git. Chociaż animacje w tym cinematiku też nie są jakieś wybitne, powiem szczerze.
为我褪去神木，剑斩 尘归，
No nie, no to wygląda mobilkowo, nie? <laughs>
为我人族重开天地。
Stary dziad walczy ze schizofrenią, ty. Co jest? Ten trailer ciął, no. On miał spadki. <laughs> Te animacje są tak typowo drętwe. Rzeźbiarz nie dał protezy, tylko ta żyły mi wypierdoliło. <laughs> Ale katanka się świeci. Ale jest. Dawaj, dawaj. To ty piszesz swoją historię. Mobile Legends Bang Bang. O Jezu, jak on się... Wy widzicie ten movement? <laughs> Ten kierunkowy movement, Jezus. No wygląda jak P S trzy throwback, no. User interface minimalistyczny, ale na przykład ta informacja tutorialowa była tak brzydka. To taki szczegół, ale... Jezus Maria, obrzydliwe to jest. Dawaj, gramy w demo, zaraz zobaczymy. No idziesz sobie po skałkach. O Jezu, ty! Jakikolwiek ruch szybszy wykonał, od razu sklatkowało. Nie wiem, czy wy to widzicie. Pa, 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 tutaj jak z-, nagle zleguje. Puf. <laughs> Ale dash i wybicie się w powietrzu, co tu się dzieje? On w ogóle pływa totalnie i od razu zerowe poczucie jakiegoś podłoża pod stopami jest. Widać, że postać to jest taki pięciogramowy model, nie czuć jakkolwiek tego. W ogóle on zamiast normalnie chodzić, on wygląda, jakby wolno biegł. To nawet nie jest jakiś trucht. O fajnie, kwestia dialogowa się pokazała, ale ona chyba niezbyt rozmowna jest pod kątem audio. Dobra, napisy wyglądają tragicznie. Ona nic nie gada, fajnie. E, zobaczcie ataki i na to, jak cały movement postaci reaguje na zaatakowanie. W skrócie, nie reaguje i dziwnie się przesuwa. W ogóle on nawet stojąc totalnie losowo w jednej z pierwszych lokacji już się... O, zobaczcie w ogóle, że to jest właśnie to, to lewitowanie, o którym mówię. To są właśnie te źle zrobione podłoża. Przy schodach to się często zdarza, ale tutaj nie mamy tego tylko przy schodach. Jego stopa lewituje. O, tutaj się zapadł w ogóle w ziemię. No dobra, coś se gada z babą. I co mamy dalej? Ja chcę kombat zobaczyć, bo coś czuję, że się zżygam. Oho, idzie.
Atak. Atak spowoduje obrażenia przeciwnikowi. Cóż za porada. Jezu. <laughs> W tym samym czasie możesz, możesz osłabić momentum przeciwnika. Cel ukaże swoje te... Aha, no dobra, to czyli po prostu masz mechanizm Sekiro. Punkty witalne. <laughs> Wow. No dobra, no. Jeżeli to jest dobrze zrobione, to czemu nie? Tylko... Jak on go trafił? Poczekaj. Jak ten przeciwnik go dotknął niby? O, te hitboxy to są zajebiste, widzę. <laughs> Nawet mu nie wyszło, kurwa. Nie, no fajny pokaz. Ale ob... Dobra, ja nie chcę nic mówić. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem Dark Souls dwa, ale uważam, że krajobraz z Majuli jest ładniejszy niż kurwa to. A to jest gra wychodząca w tych czasach. Majula była dziesięć lat temu. Dobra, poczekaj, bo tu jest przy każdym ataku coś do powiedzenia praktycznie. Tu se machnął przez typa, to było nawet wyczuwalne, ale machnął drugi raz i to go już nie trafiło, nie wiem czy widzicie. <laughs> Wykonał dwa ataki i drugi już <laughs> przeleciał przez niego. <laughs> Nie, no to jest złoto. Oho. Bossów nie oglądaj, tego trzeba doświadczyć, a to boss będzie? Czy nie? O ja pierdzielę, jaka piękna animacja z Painta, widzieliście to? Kurde. Wyobraźcie sobie, że ktoś zarobił za to pieniądze. To, to, jest, to jest niesamowite właśnie. Tak się zarabia w game devie. To nie, no to nawet ketchup nie jest, to jest obraza dla ketchupu. Nie, dobra, ja w to gram. <laughs> Czekaj, pobieram to, kurwa. Dobra, y, ja mam pytanie. Czy jest kurwa wersja angielska tej gry? <laughs> Czy nie ma? <laughs> Nie ma? O, zgadłem, że to są opcje. Dobra. Ty, trafiłem w nową grę, dobra, lecimy. Ale se płynę se, se, se płynę se. To widzieliśmy, widzieliśmy przed chwilą. Dobra, to oglądałem, dawaj mi to. Ale jaki loading screen. Ty, ty, ty. Chyba inaczej jest. A i w ogóle kamerą nie można operować, tylko w jednym kierunku możesz się przemieszczać. Nie mogę nic zrobić. Widzicie tą rwącą się linię brzegową horyzontu na przodzie, nad moją głową? <laughs> Jezus Maria. Dobra, mamy ten, ym, no, napój, <laughs> kurwa, do leczenia. Rozumiesz? No, ja wszystko rozumiem. Ty, zmienili, zobacz! Widzieliśmy stary gameplay sprzed kilku miesięcy, teraz user interface mamy na środku, co jest moim <laughs> zdaniem głupotą, ale dobra. Y, mogę operować kamerą, mogę się przemieszczać.
Moja postać cały czas jakby torsem jest zwrócona w jedną... Głowa jest w jednej stronie, reszta ciała sobie lata. Okej. Ty, ja klikam jeden przycisk, on zrobił kurwa trzysta ciosów. Co jest? Wow! Earth Tree jest, zobacz! Dasze są. Ale ma... <laughs> Co ty gadasz? Co to? A, koniec wersji demonstracyjnej, tłumacząc. Lecimy! Już mi się podoba. O nie, wszystko się pali, ród Ashina jest zagrożony. Ona coś mi gada jak coś i mówi tak, uratuj nas panie. Co to? Jakiś ten... Y... <laughs> Rdzeń strona. O, mamy poradnik do tego jak... Dobra, bo to zwój był. Okej. Dobra, pa, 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 ciach. Dobrze, ale krewka się leje keczupiasta, o to chodzi. Ale mi się te daszyki podobają. A można biegać? Można biegać, jak przytrzymasz. Dobra. A jest mocny atak? Nie ma. Możesz parować, patrz. Patrz, jak se trzymam. Jak se rękę kroję. <laughs> Ty to ty parujesz, czy ręką ten miecz będziesz odpychał? Bo ręka jest przed mieczem. <laughs> Co ty robisz? Ej, akurat parowanie było nawet satysfakcjonujące, jak mam być szczery. Chociaż dźwięk bym zmienił. Ty, ale zupełnie inaczej to wygląda niż na tym demku. Przenieśli to wszystko gdzieś. Możesz spamować bloki, chyba działa. Smutne jest to, że jak się pojawia ten czerwony punkt witalny, nie wykonujesz jakiejś specjalnej animacji, w sensie tak wygląda, jakbyś nie wykonywał, a tak naprawdę wykonujesz. Ja z niego korzystam tylko, no. Dobra, jak to wygląda z teksturami? O. <laughs> Ty, bo jeszcze zaraz do innego wymiaru przeniosę. O, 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 czekaj, kur... Ty, ja stąd wyjdę? Dobra, dobra, wyszedłem. Ale mam jumpa, patrz, to jest coś nowego. Spamuję, spamuję parowanie. Ale <laughs> jak to działa? Ty widzisz, co ja robię? O, nie zawsze spamowanie działa. Mi się bardzo podoba to, jak ta postać jest sztywna i jak jej głowa jest odwrócona od całej, oderwana od całej reszty ciała. Ty, jakaś dziw... Pa, pa, pa. Ale ona... Zobacz, jak ona się przesuwa, zobacz, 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 jak się ślizga. <laughs> Ależ wieje. <laughs> Jakiś ten, krwawy Budda. Czy to jest... Co jest? Ale brzydkie. Światło wygląda słabo, włosy wyglądają tragicznie. O, dobra, mamy jakiś... To jest jakiś stens witalny chyba, tu jest coś z atakiem, tu jest coś z parowaniem. Czy ja mogę coś zrobić? Nie chyba. Jak w Sekiro zwoję.
Ale siekanka. O, ty patrz, efekt podpalenia jest. No. Widzę po znaczku, który oznacza fire. Nie no, totalne oro. Dostajemy jakieś monetki, widzę w lewym górnym, nasze duszyczki. Ty, bo ja zaraz ginę. O, wyleczyłem się, patrz. I mam teraz zero drinków. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale liczba napitków, które nas leczą, jest tak mikroskopijna, że ja muszę się skupić, co tam jest napisane. Czy to jest zero, czy to jest osiem, kurwa. I to nawet nie wynika z tego, że jestem ślepy. Jak to Thanos chyba idzie. Inaczej coś zrobić? Nie, dosłownie możesz klikać tylko R jeden. To jest jedyna rzecz, którą możesz robić na razie. Czy jest jakiś atak z wyskoku? Ej, coś jest. W ogóle przedłużasz sobie pobyt w powietrzu. Podoba mi się to, jak skaczesz totalnie będąc sztywnym. Nie ma żadnej takiej... W ogóle, czy je... nie ma animacji wyskoku też, to jest, to jest dobre. Dopiero w powietrzu coś robisz. Backstabów nie ma. Ej, ale fajny deszcz w ogóle, nie? On wygląda jak takie, no jak kurde kluski, jak makaron Vifon, jak włosy Magdy Gessler. Jest tragedia. Ogień też taki kurde przedepokowy z P S trójeczki. A tu poświęcamy krew, no. Super. No fajnie, czy ja mogę coś tutaj dodać, czy nie mogę? Nie, no nie mogę nic dodawać. A tu mogę co? O, coś dodałem. Kosztowało mnie to czterysta. Nie mam pojęcia, co dodałem, ale coś dodałem. Ten ogień to widziałem poradnik, jak go zrobić w Unrealu z rok temu. O, bosik, bosik! Lecimy! Czy to są jakieś ataki, których ja nie mogę zablokować? Poka. Oho, chyba ta. Ale się przesuwa, nie? Zobacz, jak się przeciwnik ślizga. Zobacz, że on stoi trochę... Jest taka warstwa pięciu centymetrów powietrza między nim a podłożem. A moja postać też tylko tymi barkami operuje. Głowa jest zlokowana w miejscu, bo teraz jeszcze jakoś to działa, nie? Ale jak tylko zlokujesz, to twoja głowa jest totalnie nieruchoma. Czy to jest Sekiro w domu? To jest gówno w domu. O, i tutaj go punkt krytyczny nie zabił. O, musisz to z perfect parować, a nie zblokować. Rozumiem. Ale animacja. Kamera nawet za nią nie nadążyła, miało być widowiskowe. E, jak to, jak to Mamon opisał? Levitating, man, levitating. The boss is levitating. Czy ja wróciłem na początek? Nie, jestem w jaskini. Ale fa- o, optymalizacja jest petardka, wszystko musiało się wczytać. Ale od tego wczytywania to chyba jest loading screen, kolego, a nie gameplay. No to wygląda jak tech demo Unreal Engine dwa. <laughs> No, może nie dwa, ale...
Ale mi się podobają te włosy takie z siatką. <laughs> Kurde, przerażająco źle to wygląda. Widzicie, co się dzieje na wodzie tam, w oddali? O. To jest niby odbicie? Ale jakim cudem miałoby się odbijać ta gałąź na całej wodzie tam? O. No chyba coś jest źle zrobione. Dobra, ale mamy nowy typ przeciwnika, jakiś włócznik tu jest. Ja nie chcę nic mówić, ale lepiej się walczyło w Tera Online z Sukubem. Z dużymi cycami jakieś dziesięć lat temu. Strasznie mi się podobają te dasze, są tak głupie, że aż fajne. Jeżeli chodzi o wygląd tej roślinności, powiedziałbym, że nie ma jakiejś tragedii. W sensie często widziałem takie bardzo plastikowe rośliny w grach. No ale to jest coś, co pewnie się bardzo łatwo jest w stanie wygenerować w, w Unrealu czy w jakimś tam silniku. Roślinki są okej, to muszę przyznać. Ja wiem, czego brakuje tej grze. Kontrastu. Wy widzicie, jaka ta gra jest prześwietlona? Jak to wszystko jest takie mało wyraziste? No, jest nam prezentowana lokacja. Ty, jaka muzyczka. Ale sobie przeciwnik zabity w powietrzu został. Ola Boga. Dobra, czy mamy coś jeszcze tutaj do analizy? No powiem tak, to wygląda jak takie najbardziej budżetowe Sekiro ze wszystkich budżetowych Sekiro. Oho, boss. Świetna cutscenka, naprawdę. Mega. Oni sami nie wiedzą, jak to wyreżyserować. Te cutscenki w tej grze są nieczytelne, stary. To jest smutne. Dobra, jakiś demon, który naprawdę wygląda jak z P S trójki. Czy cała ta gra w sumie tak wygląda? Ty, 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 ty! Ja mam... Ty zabił mnie. Ale ekran śmierci. To przetestowałem specjalnie. Aha. Łatwo? Elegancko. O kurwa. Uff. Ty, czy on ma dwa kombosy dosłownie? Chyba tak. Tak, on ma dwa kombosy. Kurde. Jak on mnie tym trafił?
Dobra. Nawet jak hitboxy masz straszne, to trudny nie będziesz, kolego. Oczywiście zamknięte z drugiej strony. Wielki komunikat na pół ekranu nam o tym powiedział. Operator kamery pijany. W sensie tu go dosłownie nie ma, nie? Hmm. O. Zblokowałem się chyba. A nie mogę się ruszyć. <laughs> O! Nie. Nie. <laughs> Koniec. Dobra, pyk. O, mam nowy atak, jakiś fast atak. Typa! Taki atak, że ja nawet kamera nie wyrabia. Ty. A, bo zmarnowałem jakieś chi. I muszę je ładować, żeby tego użyć. Sad. Dobra, ja powiem wam tak. Chyba starczy. Zagrajcie sobie w Sekiro.